Siema, w dzisiejszym odcinku będę sprawdzał, czy da się na Mrocznym Przesmyku, czyli na tej mapie, grać Jacky. Zastanawiam się, jaki tutaj Star Power wziąć, ale chyba wezmę ten pierwszy. Powinien być moim zdaniem git. Lecimy sobie tutaj z giereczką. Tutaj są zawsze takie, wiecie, postacie takie bardzo na daleko. Po prostu się nie da co zrobić. Ale słyszałem podobno, że Jacky tutaj nie jest aż taka zła, więc sprawdzimy sobie. Na pewno wiem, że nie mogę iść na maksa w środek, bo mnie wtedy zabiją. Muszę sobie zbierać kuby. Była, była w ogóle jakaś ta aktualizacja i w tego zamiarze teraz mam więcej H P i więcej biją, moim zdaniem to jest słabe. Ale kto jak to woli. Co on robi? Mogę się z nim zakręcić, a tak naprawdę go zabiję. X D? Dobra. Jakiś Cordelius na razie póki co mam top cztery. Czyli ten... Ta Jacky tutaj nie jest aż taka zła. Niech mnie ten Cordelius ultnie, bo zaraz ci mnie zabiją. Dobra, ten leży. Nie, nie! Ajajaj, niestety. Ale dobra, czwarte miejsce to nie jest źle. X D, ta gierka trwa chyba za jakąś minutkę. Dobra. W ogóle szybko ładu, ładują te gierki. Oj, oj. Nie, to chyba też nie powinno być źle. Pójdę sobie na maksa na środek. Tak, tak, tak taktycznie, żeby tamtego cuba też zrobić. Dwa, trzy. Aj, przyszli się na, przyszli mnie bić. Muszę uciekać. Tu będzie jakaś szelka. Dobra, nie ma. O Boże, szelka tam jest. Mogę ją zabić fajnie. Nie! Jakim cudem? Dobra, tego nie było. Ja nie mogę. I właśnie to jest to. Szelka z ulta robi ogromny damage, się nie da co zrobić. O, dobra, dobra, dobra. Dobra, i tutaj będę miał giga problem, bo jest pełno takich osób na daleko i muszę szybko wbijać w środek. Super walnął mnie.
Dobra, zebrałem dwa. Nie jest źle. Piperka mnie zaraz będzie bić. I na razie jest bardzo dobrze, bo ci, co są na daleko postaci, powinni przejmować środek, a oni giną, widzę tutaj. Co jest? Ja sobie zbiorę cuba jednego i drugiego. Pasuje mi wejść jakoś w środek się wbić. Ale póki co przekampię się tutaj. Powinno być źle. O, póki co na, na razie mamy top trzy, ale Belle jakaś jest. Belle jest mocna. O nie, dobra, nie jest źle. On mnie nie zobaczy, chociaż zabiłem go w ostatniej sekundzie. Dobra, teraz trzeba użyć naj, najlepszego movementu, jaki w historii się uczyłem. Let's go. O Boże. Ona ma dobrego cela. Nie. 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 Ciężko jest movementować Belle. Ona mnie za bardzo trafia. Dobra. Jestem wyczuty trochę. O! Nie! Jestem utnięty. Dobrze, że mam ser. Nie. Jestem R I P. Please, nie bij. Nie! Nie! Nie dało się tego zrobić. Niestety. Szkoda. Ale dobra, nie było źle. Jak ja sobie teraz patrzę na dziennik bitew, mam drugie, dziewiąte i czwarte miejsce. Te, tego dziewiąte to jest masakra, bo Szelka mnie zabiła. A ja też w sumie, w sumie nie wiem, co mi przyszło do głowy, żeby podjechać Szelkę na blisko, ale zabiliśmy się nawzajem. Niestety. Dobra, lecimy. Lubię się respić na dole. Na dole jest o wiele mniej osób niż na górze. I dobra, mam tego respa. Oj, oj, będę miał problem z tym kolcikiem. Ale się z nim póki co mogę steamować. Dobra, muszę szybko rozwalić te cuby. Teraz movement, movement. O, chyba wbił w środek, tak prawdopodobnie. Tak, wbił w środek się teamować z innymi Piperkami, bi. A, Cordelius jakiś coś robi. Dobra. No, Jacky trzeba tutaj chyba kampić bardziej.
Dwa kolty są na środku i nie ma żadnych szans, że się zdradzą. Ja cię kręcę, jest gigalipa. Będzie ciężko wyjść chociaż na top pięć, ale... Czyli są dwa kolty, B, Gale, ja, no i ktoś na górze. O Boże, po co on tu strzela? Jakiś kolcik też wyłożył się. Więc Cordel dobrze. Oni mnie zauważą, za, na żadne skarby mnie zauważą. Biją się. Aj, aj. Oni się nie zdradzą. Mam lipę. No czemu? Ale debile. Może zrobię tak? W sumie i tak nie mam co zrobić. Ja ci... Że oni nie bili tej szelki. Lipa. No niestety. No dobra. No tak szczerze, jak się trafią dobre postacie, to się da. Jacky tu grać. O, oh no. Mocno oberwałem od tego typka. A se weź to, chyba mi niepotrzebne. Chociaż muszę chyba wejść w grze. No gościu, nie bij mnie, bo będę miał... Ja go chyba zabiję, wiecie? Mam ulta, nice. Nie wiem, czy gadżet nie powinienem używać, jak go podjadę. Bustera nie ma... C... Buster go zabije, bo on się tak kręci podchodząc. Dobra, ta... W sensie jak zabiję Sandy, będę miał, miał hunta od Bustera. Ale dobra, powinno być git, bo... W sumie nie jest chyba git. Buster ma trzynaście K H P. Jak ja nawet ultuję, to on zdąży odskoczyć. No właśnie, Buster już podchodzi i mnie patrzy.
Nie wiem. Ale jest git. Albo i nie. Ale on nie patrzy tych krzaków, nie wiem czy. To pięć. Boże, basterowe. Mogę zaryzykować w tego. Jest! Zabiłem go! Nie. Jest! Top trzy? Nie! Nie udało się. Tam ci już się. Dobra, zagramy sobie ostatnią giereczkę na tym odcineczku. Niestety. Chociaż kruka udało mi się zabić, ale... No i znowu. Znowu są postacie, co będą mieć full środek i będą... Nic nie będzie. Dobra, tego chłopa mogę nie zabić. Mam gigalipę. Ale mogę pozbierać. Dobra, chłop, chłop nie wie, co się dzieje. Ale... Czy oni mi dadzą? Dadzą. Tego cuba. Jeszcze tego cuba sobie zbieram. Mam dużo cubów, ale będę też dużo dostawał od nich. Nie wiem. Gościu, co ci to da? Ty i tak mnie nie zabijesz. Wiecie, co jest problem, bo... Mm, no, jest nadal osiem osób, ale jest Mortis, Surge, Bass i ktoś tam jeszcze. Dobra, mam, mam jeszcze dwa gadżety, więc... Surge sprawdza krzaki chyba. Nie, ktoś był na lewo, ale... No, są te teamowanie się. Jest! Nie, a myślałem, że zginę nawet, imo. Ja Surge'a nie zabijałem, żebyście wiedzieli, widzowie. No, i ktoś jest na lewo, bo ja to widziałem, a teraz... Nie trafił mnie chłop. My jesteśmy kontrą. Chyba, albo Meg padła. Padł na hita. Dobra, teraz to... Ja ci nie zabiję. Właśnie. Surge! Nie gin! Dobra, zabity.
Co jest? Nie! Nie! On mnie, za... On mnie zabije? Zabije mnie, nie! Nie! Ja mu dałem tego, dobre miejsce. Szkoda, że mnie zabił. Niestety. A, czyli jak patrzę, ile my pucharków biliśmy? Tutaj plus osiem, plus sześć mieliśmy. osiem plus sześć to jest czternaście. Minus trzy to będzie jedenaście. Plus osiem to będzie dziewiętnaście. jedenaście pucharków. To nie tak źle, powinniśmy bardziej stracić niż wbić. Więc jest, jest, jest chyba git. Dobra, to na tyle odcinek, że wam się spodobał. Trzymajcie się i do następnych filmów.